Elo, drużyno.
Siema, siema, siema.
Ale będzie, kurwa, w ogóle już full enchanty.
Elo, elo. czekaj, Brakuje nam kogoś? A, bagiety.
Event był niesamowity, ale nie martwcie się, jeżeli go ominęliście. Po długiej analizie wybrałem trzy najlepsze momenty specjalnie dla was. Moment numer trzy.
Angela.
Ej, to idź glinę się napierdalaj.
O.
No.
Moment numer dwa.
Gdybym babci powiedział, że od niej wróciłem po to, żeby w tym evencie brać udział, to by się obraziła.
Moment bonusowy.
Ja też jestem amnezakiem, kurwa, przyrzekam na życie mojej matki.
Moment numer jeden.
Ciutko.
Kurwa, bo kuń mi umarł!
<laughs> Ja pierdolę. Zaraz ty umrzesz, jak nie zamkniesz mordy, cicho mi.
Stanowisko Ortisa.
Dwuznacznie, nie o to mi chodzi, że z nimi się źle bawię, tylko po prostu granie, że tak powiem, no nie wiem, tej gildii, no nie ma sensu, no bo no tak nie jesteśmy za bardzo. Możemy co? No mogliśmy na bossa iść, ale wszyscy już sobie poszli. Cały dzień się starasz, nic. No tak, jebana, niewdzięczna gra. Mało kontentu zmniejsza umiejętności P V P, przez które gildia zostaje w tyle, co zdemotywowało graczy, co tylko pogłębiło różnicę między gildiami. Yes, sir! Ale wiesz co? Kurde, problem też był taki, że nikomu nie chciało się trenować. Ja na przykład byłbym za tym, żeby tam się zebrać, trochę pograć sobie, przynajmniej próbować, wiesz, ponapierdalać się, żeby było porówno. Ale to już mniejsza. Woda po kisielu. Prawda jest taka, że e, ja widzę tylko dwie opcje. Pierwsza jest taka, że przechodzę do neutralsów, bo gildia się rozpada, a druga jest taka, że po prostu przestajemy grać. <laughs> Nie ma, nie ma trzeciej opcji. Nie zostaję lordem, bo w sumie nie widzę sensu. W sensie, dla beki mogę jeden dzień pozostać lordem i pokazać, że nic się nie zmieniło, ale oprócz tego to wystarczy.